Wyjechaliśmy z Warszawy w sobotę, 3 maja. Wszyscy ze szkoły elektrycznej na Czerniakowskiej. Ruszyliśmy wreszcie w drogę. W drogę, na którą czekała cała szkoła od tylu tygodni. Przygotowania już poza nami, ale przed nami najważniejsze, nasz egzamin. Jak sobie damy radę? Czy tak jak Pawka Korczagin? Tę książkę czytaliśmy wszyscy przed podróżą. Władek Cichowski już się rozkwaterował w przedziale z mapą. To nasza marszruta, a tutaj nasz cel. Ziemia nieznana, jeszcze nieznana.
Pomorze Zachodnie, ziemia kaszubska, powiat Bytów, na pół drogi między Kościerzyną a Koszalinem. Niemczyli tę ziemię i ten lud przez wieki Bismarck, Hakata i Hitler. Zapomniała o niej Polska szlachecka i pańska. Ona Polski nie zapomniała. Ona tu Polskę jak skarb przechowała. Tak wszędzie budowali swe chaty polscy chłopi. Tak wiązali dachy i belki słowiańscy cieśle.
O polskich wzorach mówi sklepienie nad drzwiami. I kaszubskie hafty. Poprzez wieki przechował się niezwykły kaszubski alfabet, niby echo pisma obrazkowego. Pod takt pałeczki śpiewa się starą piosneczkę. Hek ptek, półtrojek, ozne kolo wozne, krzywy prosty, hojne widły gnojne, rydel tyć oznacza szlachcica, basy skrzypki, krótki długi, to cesarza stolica. Historia wiernej ziemi i wiernego ludu zamknięta jest w tych księgach. Metryki kościelne sprzed 200 lat. Spójrzcie na nazwy wsi i osiedli. Polskie. Czarna Dąbrowa, Oslawa Dąbrowa. Obok łaciny teksty wpisuje się po polsku, żeby lud zrozumiał. Obiecuję, ślubuję i przysięgam Panu Bogu. A oto kronika niemieckiej szkoły sprzed 110 lat. Szkoła niemiecka, a uczniowie? Góra, Orlikowska, Rekowska, Gurlik, Cyżon, Breza. A ich język ojczysty. Spójrzcie na notatki. Deutsch 2, Polnisch 106. Deutsch 2, Polnisch 96. Narasta fala germanizacji. Gdy wygnano mowę polską ze szkoły, dzieci uczyły się swego języka na starych modlitewnikach. O Polsce mówili tu nawet umarli. Mówili rozsiane po kaszubskiej ziemi cmentarze. Czarnowski, Lisakowski, Prądzyński, Jarzębiński. Faszyzm wydał walkę także cmentarnym nagrobkom. Przeciw tym, co polskość walczyli, rozszalał się terror. Zamęczyli w Oranienburgu Jana Styp-Rekowskiego. Zamordowali Piotra Gostomskiego. Na śmierć skazany został Antoni Schroeder. Ginęli Kaszubi za swoją pierwszą prawdę. W piwnicach zakopane w ziemi, strzeżone jak skarb, przechowały się sztandary z rodłem, godłem Polaków w Niemczech. Można je było wydobyć, gdy przyszła wolność. Żołnierz z czerwoną gwiazdą przyniósł Kaszubom Polskę.
Wspominają stare dzieje Augustyn Lipiński i 75-letni Jan Cyrfogiel. W szeregach Komunistycznej Partii Niemiec walczyli o wolność dla tej ziemi i dla tego ludu. Jeszcze za Hitlera w tej chacie odbywały się tajne zebrania miejscowej komórki komunistycznej. Przyszły nowe czasy. W Gminnej Radzie Narodowej w Studzienicach ważna dzisiaj narada. Przewodniczy Zygmunt Schroeder, syn zamordowanego Antoniego. Jego brat Stanisław prowadzi dzisiaj szkołę, za którą życiem zapłacił ojciec. Studzienice czekają na uczniów Warszawskiej Szkoły Elektrycznej. Chłopcy zobowiązali się przeprowadzić w czterech gromadach elektryfikację, którą uchwalił rząd. Sołtys gromady Przewóz, Bernard Rudnik, był z delegacją w Warszawie prosić o światło. Nie śniło mu się, by tak szybko spełniono jego marzenie. Cała wieś żyje przyjazdem gości. Czy też słoma nie pokluje tych miastowych chłopaków? Jacy też oni będą? A czy im zasmakuje kaszubski wikt? Stanisław Schroeder wyprowadza na powitanie swoją gromadkę. Przyjechali! Młodzi, roześmiani, nie wsiowi, a przecież swoi.
Tak się rozpoczął nasz egzamin, bo elektryfikacja kaszubskich wsi miała być naszym praktycznym egzaminem. Miał trwać 20 dni. Podzieliliśmy się na 4 brygady. My, wysokonapięciowcy, rozpoczęliśmy współzawodnictwo. Najcięższy odcinek otrzymali ci z gromady Klączno. Trudny tu był teren. Linia wysokiego napięcia ma iść 5 kilometrów, w połowie przez las. Wypłoszyliśmy tutejszych gospodarzy. Dobrze, że przyszli na pomoc leśnicy. Bez nich nie dalibyśmy sobie rady. Trzeba było robić przesiek wśród starych drzew. Gromada pomagała jak mogła. Dali konie i podwody, chociaż czekały prace na polu.